Witam widzowie, rynek Wysokie Mazowieckie. Dzisiaj aktualizacja. Jest jednak, będzie już w niedzielę w Łomży na 100% rynek. W tamtym tygodniu został odwołany w ostatniej chwili. W tym tygodniu już na 100% ruszamy. Do zobaczenia w niedzielę. Teraz ruszamy, miłego oglądania.
Cicho, cicho teraz, bo tu jest poważne.
Tam murzynki po ile?
Po złotówce.
Po złotówce. <laughs> Dobra.
Tylko im nie zgodź, żebyś mnie nie wziął
A te Budapeszty?
Po 50.
Po 50.
Te grady to nie siedzą.
Co?
Nie, jak wszystkie będzie brał, to mówił kolega, że po 5 złotych odda.
A, dobra, dobra, promocja.
No, dać jego numer,
Świąteczna. <laughs>
bo telefony mogą się urywać.
A te wydymki po ile?
Po 20.
Po 20.
Tak, tego oszukuję. Tak po piątaku chciałem.
A tutaj czerwone te?
7 dych para.
70 park. Dzięki. Szefie, opony po ile? Po stówie za sztukę, dobra. A kontakt może? 608 478 954. Oponki. Dzięki. Tygrysy. Nie ma właściciela. O, nie ma malutkich. Nic.
No na razie nie wiem.
A ile taki?
Pieniądze?
Tak. Jaki 120.
120.
To samczyk, nie?
Samcy.
Dobra. A tutaj też żółty.
Tylko też sam.
Też samiec. Ile też? 120?
Ten żółty tańszy.
Ten sam się było. Mniejszy, tak?
Kimono tam.
A, dobra, dobra. A tu samiczka pewnie obok. Czy też samczyka?
Samiec też.
Dobra.
Na razie samce idę, samice zostawiam.
<laughs> Na rozpód. No, dzięki.
Bo może nie będzie która chować, może się wychować.
No da, trzeba, dokładnie.
Ciągaj to kasę.
Siema, Czaku.
Oj, jak się granat.
Jak nie, to ja...
Sorki murzyny po ile?
Po 10 zł.
Po 10 zł. A jakiś namiar się chcesz podać na siebie może? Ktoś by lot kupił, nie? No to podaj.
512 140 665.
512? 140? 665. Cały locik ciemnych. Są i nakrapiane, są i siwe, są i czarne.
64 sztuki.
64 sztuki, a dobra. Locik akurat. A boczki? Podychła, dobra. Jak widzicie, tutaj jeszcze jest więcej ich. Równe, wszystkie czyste. Na początek hodowli super sprawa. Dzięki.
Nieźle chodzi. Kurwa, to takie mnożliwe byli gołębie.
Wy, ile taka parka? A, to nie pana. <laughs> Dobra. Żeby ile takie krymki? 400, dobra.
A co on zakrwawiony?
Dziobał może się. A pawiki?
Ale nie wiem, bo wiesz co, jak dopiero poszło.
A. Dobra, dobra, spoko, dzięki.
Nawet nie wiem.
Co tam?
Dobry, jak tam pogoda dzisiaj?
Złapać pana w kadr?
Nie, no pęknie.
Nie ma właściciela. Po ile te czerwone?
Te czerwone za 150. A samiec nie młody jest, samica jest w porządku.
150, aha, dobra. Aha, dobra.
Ale grucha, wszystko parzy się i tego, ale no
A te młode żółte?
150.
150. Dzięki. Nie ma, nie ma, rozjeżdżają się już tak szybko ludzie.
No, ja go nie widzę i nie wiem tego, co wiesz, ja więcej w Dąbrowie siedzę, jak w Jaworznie.
To co on był?
No to dzieciom tu oddał za tym stary.
Tutaj Zamojskie.
Tam ile taka winereczka, samiczka?
To samiczka, to malutka.
Ile?
50 zł.
50 zł.
Tak.
A wywrotki?
A wywrotki, no to ja po stówę wziął już jedną parę sprzedał, to po 50 zł.
Aha, dobra. Po 50 zł. Dzięki. Właściciela nie ma. Sorki, po ile te ciemne?
Po dychu.
Po dychu. Jakiś namiar chcesz na siebie podać może?
To znajomego to mogę podać jego namiar.
Dobra, no to mów numer.
Poczekaj, włączę. 783 149 434.
783 149 434. No widzicie. Takie statko z jednego miejsca to spoko sprawa.
Ile murzynki?
Nie ma wielu właścicieli. No to o czajkiem zapytał. Nie ma. Nie wiem, ile te czajki takie kawowe?
Nie wiem.
A te stroki? Po ile to parka?
7 dych za parę.
7 dyszek za parę.
7, 8.
7, 8, dobra. Bo to zależy pewnie z którą samicą, tak? Albo samcem, bo tu 3 sztuki, nie?
Samczyk, dwie samiczki.
A samczyk, dwie samiczki, dobra. A czerwony?
Samica.
Samiczka ile taka?
5 dych.
5 dyszek. A ten brodawczak?
Samiec.
Samczyk ile taki?
130.
130 taki samczyk. No nie widać go. Dobra. Dzięki.
Sam, czy ktoś tu łazi.
I co za niego?
Daj stówę i zabieraj. Po znajomości.
Ale to pewne i samczyk czy
No bo każdy, kto przyłazi, to kurwa mówi, że...
A te szeregi po ile?
Po stówie.
Po stówie. Dzięki.
O, jest nasz YouTube.
<laughs> Siema, siema.
Przyjechali was odwiedzić trochę.
To dobrze.
Patrzę, że lepszy
Co? No, teraz w Łomży pierwszy raz to może być słabszy, nie? Bo to jeszcze mniej ludzi, ale myślę, że już się rozkręci pomału. Felek samiec?
Samczyk.
Ile taki felek?
4 dychy.
4 dyszki. No mnie tu człowiek pytał, ale o samiczkę właśnie.
Nie są samicami
Ja rok czasu szukałem samicy żółtej, mówię, dobra, samiec jedzie. <laughs> A te tranzule?
A tam o stoi właściciel, muszę się zapytać telefon.
A, dobra. No. Dobra, dobra, dzięki.
Wybrany teraz wszystkich chcą za 50 zł, żeby był idealny. No, o, nie, nie.
Tak, jeszcze z dostawą do domu.
O! To teraz to już tak wybrzydzają, że... A w Łomży nie było rynku w niedzielę tamto, czy było?
Nie, nie było.
No mówił, że było fakt.
No miał być, ale odwołali w ostatniej chwili, nie?
A ten mówi...
No to rynek to był, tylko że jak to się nazywa, nie było kur, nie było głębi, nie?
Było gołębi trochę, mówię, jak wjeżdżasz po prawej stronie.
A.
Tutaj facet opowiada, ja mówię, no nie było, słyszałem, bo dla mnie Antek mówił.
A ile te felki?
80. Tak jak.
80. Dobra.
Nie mam żółtej samicy do tego swojego samca.
A nie?
No nie mogę.
No tutaj gość też szukał, przed chwilą pytam.
No nie no kurwa, to już ja już szukam. On skawowo się u mnie paruje.
Ja będę kiedy widział, to panu kupię, nie? Jak coś.
Ja mam od niego, od nich ładnego samca żółtego. Piękniejszy, ładniejszy niż ten stary.
Tak? No.
Ale też może pojadę gdzieś tam do Łosic, no zobaczymy.
No to mówił, że go...
Czy w Polskę to coś kupię, bo chcę parę, bym zostawił już tam dwie pary.
Młodego tego samca.
Nie, no ja mam dwie pary parzyste.
No.
Ale ładne, no.
Młodego samca.
Ale takie inwazyjne gołębie, kurwa, po dwie, trzy półki zajmują. Taki samiec, że ja nie mówię.
Tego młodego samca.
Sorki tutaj ten taki żółty, to co to jest tutaj?
To jest samiec i samiczka.
A to samczyk pewnie. A. Szkoda, bo jeszcze odwrotnie to <laughs> może reflektował. Ten taki, zobacz.
Tak, z samego rana byłem.
Te, ile tam ceni?
A nie wiem, nie pytałem.
Nie pytałeś? Panowie, ile taka parka? Ile taka parka?
To dwa samce, wiesz.
To dwa samczyki?
Dwie stówki.
Dwie stówki. Krótkie.
Krótkie, ale...
Ja bym powiedział, że to samica.
Nie, mówi, że samiec.
Nie, nie, samiec na bank. Samczyk na bank. Samiczka jeszcze mniejsza.
Jakieś siwe spodnie kurwa mają, wiesz.
Tak?
No u mnie czerwone kurwa kiste, wiesz. To ci widziałeś u mnie.
Ja mam od ciebie tego samca, to on też taki właśnie czerwony jak na szyi, tak i pod spodem.
I taki pod spodem, to się oni widzieli u mnie.
No to jak? No to zdjęcie. Ale...
Ale pocztowy po ile? Po dychu. No taka parka Budapesztu, ile to?
80.
80. A dresze?
Po 40. Wszystko po 40.
Po 40, a dobra, wszystko.
Sztuk.
Sztuka. Dzięki.
Ile blawiny? Ale parę.
Tutaj widzowie, nie wiem, chyba po 70 czy po 80. Tutaj wydymki. Kontakt do pana można, czy?
To warto do nich to nie ma.
3, 5, no kilka sztuk jest. To dwie samice te żółte, tak? Czy ten samiec to żółty, to samiec?
Nie wiem, to wiesz, to się nie wiem.
To myślę, że samiec to taki większy. Ale może być samica.
Bo od pary z gniaździaka wziął tamten samicę, ten.
Aha, kolega, a to może być samiec, no.
Co to jeszcze?
Dobra.
A tamta w sobotę nagrywał i tu się pytał o numer, a tu taki Darek jeden dzwonił, no ale to dzwonił do jednego, do drugiego, żeby mój numer dał, nie mógł Pomorska pisać.
No, widzisz. Dlatego nieraz mówię, bo jak nawet dwie sztuki, nie?
No.
A ktoś...
Z zagranicy dzwonił, żeby mu zostawić, no i nie brałem dzisiaj.
No to na pewno. To.
Takich nie ma.
Trzyma te berlinki, ile to taka parka?
Żeby sam para była, to od razu.
Zajęty widzę. A tu wydymki po ile masz?
70.
Po 70. Namiar chcesz na siebie podać może? Dobra.
Nie, nie trzeba, po 15 zł można zabierać wszystko.
Ciekawe co właściciel.
Ale mówię, jak wyjedziesz? Nie wyjedziesz. A, odjeżdża pan, tak? A, to jest.
Tam te wywrotki żółte, ile taka parka?
5 stów.
5 stówek. A czerwona samczyk też, nie?
Nie, samiczkę 2,5.
Samiczka. 2,5 stówki, dobra, czerwona. A samczyk czarny, tak? Wydymy.
Tak.
Dobra.
300.
300.
Nie, nie, nie bierz pan w ręce. Ja w ręce nie dam. Ja swoje ręce mogę. Pan...
Darku, po ile te szeryki?
Jak pan 2 minut albo wędkę gołębia obejść, to ja
To tutaj te parka, bo to widać, że jest 3,5.
3,5 stówki.
Chcesz namiar na siebie podać może?
Nie chcę, ja to nie chcę.
No to dobra.
Nie, ty. Teraz
A nie, nie choć jeden będzie ładniejszy.
Kupiłem samiczkę czerwoną,
Ale i tak sparujesz tego ładnego.
No to
Panie, to nie ja.
<laughs> Proszę szefie, wydymki te krótkie, po ile?
Po dwie stówy.
Po dwie stówy. I co to samiczki, samce są?
To dwie pary.
Dwie pary. Rozparowuje czy tak średnio?
Jak co kto chce.
A, dobra. I które to samiczki są?
To samica jest.
No i tam na wprost? I ta pewnie, nie? No. Dobra. Jarka nie ma, to by samicę wziął pewnie.
No co, ładna?
No zobacz.
To bierz mu.
Tamta ładna, to jest chyba bardzo ładna.
Trzeba zadzwonić do niego. Bo tak to wiesz, wezmę.
No ile za samicę?
<laughs> 200.
Ty ją potrzebna taka?
Tak. On ma dwa samce. Weź mu cyknij, co? I zapytaj go. Są ile takie newaki?
Po stówce para.
Po stówce para.
Jedną parkę sprzedałem.
A te siwe?
200 para.
200 parka, dobra.
Biały to nie wiem, co to za rasa jest to. Jakiś szarik biały?
Odes chyba.
Tak?
No.
Przyleciał taki.
Bo to ani paw, ani ten, ani...
No takie coś.
No to jest odesowate one są takie właśnie. To może być po pawiach też taki nieudany czasem.
Jakiś paw z bocianem.
No. <laughs> Nie, bo kapie by były. <laughs> Dobra, dzięki. To są te czerwone?
Czerwone 70.
7 dyszek, dobra. A mule masy?
Żółte 8, czarne stówę.
Czarne stówę, 8 dyszek. I tu dwie pary, tak?
Tak.
Dobra.
Pasternaka.
Namiar na siebie chce pan jakiś podać? Dobra, dzięki.
No, miałem. To z tego, jak zawsze
Słuchaj, i będzie jutro w Łomży Na pewno jutro?
Na 100%. Tak, 100%.
Bo w tamtą niedzielę to nic nie było, bo relację oglądałem twoją.
Ja wiem, bo oni w ostatniej chwili tego, jak to się nazywa, odwołali. Miało być normalnie.
Odwołali.
Tak.
A, no widzisz.
Jeszcze nie dostali widocznie tego, myśleli, że dostaną już. I odwołali.
A to co innego.
Ale w tym tygodniu już było dzwonione, już na pewno.
A, no to dobrze. A w Grajewie nie wiadomo kiedy.
Nie gadałem z Bogdanem, ale mówią, że zamknięte ludzie.
Nie no, to ja relację oglądam cały czas. <laughs> Także tego, także...
Będzie wiadomo, Ełk otwarty, o.
To już dla mnie to trochę z Białegostoku to powiem dalekowato, bo to...
Daleko. No nawet u mnie niedaleko, bo ja jeszcze w Zambrowa, to jeszcze daleko, 120 km. Grajewo to jeszcze było tak w zasięg.
No a tutaj już dla mnie 100 kilometrów, mówię dalekowato. Do Łomży 75, a no to jeszcze...
To tyle co do mnie, tyle co ja mam do Białegostoku, to prawie. A w Białymstoku co, będzie tam czy jak?
To na pewno nie będzie jeszcze.
Nie będzie jeszcze, nie?
Do świąt to ja myślę, że jeszcze przytrzymają.
Bo nikt nic nie mówił. Co prawda nie dzwoniłem do tego, bo ja tam tylko mogę mieć kontakt do tego Witka, co karmy sprzedaje, nie? Ale o ten też może by wiedział.
A, no, to zaraz się go zapytam, nie?
On też może by wiedział.
Rafał, no to Rafał jeździ, no to na pewno będzie wiedział.
A ja przyjdę.
Garbonos żółty jeden tylko?
Właściciel uciekł, tak.
A, dobra. A czarne ile?
150?
150. A standardy? Te siwy?
A wiesz, że nie wiem, po ile on tam cennika.
Dobra, a pszeniczka po ile?
Po stówce.
Po stówce. A czyściutka, gruba, kurwa, fajna. Bardzo fajna. <laughs> Co? No. Ale co, nie śpi już?
Tego dwa razy dzisiaj obudziłem.
<laughs> To by było na tyle, widzowie. Jeżeli się spodobało, zostaw łapkę, suba. Do zobaczenia jutro w Łomży. Miłego oglądania.
To ja jadę. Kurwa, zimno mi zmarzło, płażę to kurwa od 6.
Cześć. Tak. <laughs> Jeszcze nie zakończyłem to.
No nic, niech słuchają.
Dobrze otwarta?
Tak, otwarta, tak.
Otwarta, to śmiało można jechać.
Tak, dokładnie. Ty, a ten Rafała się nie pytałeś? Otwarty Białystok?
Białystok nie wiem. Nie pytałem, zaraz się go zapytam.
No.
Rafał Białystok funkcjonuje czy nie? Nie wiem, powiem ci szczerze. Byłem tam 2 tygodnie temu.
To ty nie wiesz, panie, to. Najbliżej masz.